Doktor Sara Chen wpatrywała się w odczyty na swoim monitorze z rosnącym niedowierzaniem. Magnetyczna anomalia, którą wykryli na planecie X2994, była czymś, czego nie widziała przez 15 lat pracy w NASA, w dziale eksploracji głębokiego kosmosu. Doktor Roberts, zawołała, jej głos drżał lekko. Musisz to zobaczyć. Główny naukowiec misji Helios podszedł do jej stanowiska. Jego pomarszczona twarz była oświetlona przez delikatny niebieski blask monitorów. Pokład obserwacyjny statku kosmicznego był upiornie cichy, z wyjątkiem stałego szumu systemów podtrzymywania życia. Te odczyty nie mogą być prawdziwe, wymamrotał, poprawiając okulary. Siła pola magnetycznego jest poza skalą. To jakby cała planeta była jednym wielkim elektromagnesem, dokończyła Sara. Ale to nie jest nawet najdziwniejsza część. Spójrz na te odczyty zniekształceń czasoprzestrzennych. Dane pokazywały dziwne fluktuacje w strukturze czasoprzestrzeni wokół planety. X2094 była ostatnim ciałem niebieskim, które mieli zbadać przed powrotem na Ziemię. Znajdująca się w pasie Kuipera, daleko za orbitą Neptuna, na początku wydawała się kolejną lodową planetą karłowatą. Teraz okazywała się czymś znacznie bardziej intrygującym. Kapitan Maria Rodriguez weszła na pokład obserwacyjny, jej buty wydawały delikatne metaliczne dźwięki na podłodze. Raport, zażądała, jej wojskowe wyszkolenie było wyraźnie widoczne w jej postawie. Kapitanie, wykryliśmy anomalię emanującą z jądra planety, wyjaśnił dr Roberts. Siła pola magnetycznego jest bezprecedensowa, a są też inne nieregularności, które wymykają się wyjaśnieniom. Konkretne dane, doktorze. Potrzebuję konkretnych danych. Sara wyświetliła trójwymiarowy holograficzny model planety. Pole magnetyczne wydaje się być sztucznie wytwarzane. Jest zbyt jednolite, zbyt precyzyjne, aby było naturalne. I to nie wszystko. Wskazała obszar w pobliżu równika planety. Wykryliśmy coś, co wygląda na strukturę ukrytą pod powierzchnią. Hologram zbliżył obraz na masywny, geometryczny kształt. Jego krawędzie były zbyt doskonałe, by mogły być naturalnymi formacjami. Struktura wydawała się być piramidalna, ale z niemożliwymi kątami, które zmieniały się, gdy patrzyło się na nie pod różnymi perspektywami. Czy sugerujesz... Głos kapitan Rodriguez zawisł w powietrzu. Tak, odpowiedziała Sara. Możliwe, że właśnie odkryliśmy dowody na istnienie inteligencji pozaziemskiej. Konsekwencje tego odkrycia zawisły ciężko w powietrzu. Ludzkość od wieków poszukiwała śladów życia pozaziemskiego, a teraz, w najciemniejszych zakątkach ich układu słonecznego, mogli je odnaleźć. Dr Roberts odchrząknął. Jest jeszcze coś. Zniekształcenia czasoprzestrzenne wokół planety, one nie są przypadkowe. Podążają za wzorem, prawie jak co, naciskała kapitan, jak pole ochronne, wyszeptała Sara.
Cokolwiek to jest, pole magnetyczne i zniekształcenia czasoprzestrzenne wydają się być zaprojektowane, by coś zatrzymać albo nie dopuścić. Kapitan Rodriguez studiowała hologram przez długi moment, zanim podjęła decyzję. Przygotuj moduł lądowania, schodzimy tam na dół. Kapitanie, zaprotestował dr Roberts, ryzyko. Jest zanotowane, przerwała mu, ale właśnie po to tu przyjechaliśmy. Ludzkość zasługuje na wiedzę, co tam się znajduje. Sara poczuła zimny dreszcz, przygotowując się do zniżania na powierzchnię planety. Masywna struktura wisiała w hologramie. Jej niemożliwa geometria zdawała się drwić z ich zrozumienia fizyki. Gdy pracowała, nie mogła pozbyć się wrażenia, że zaraz przekroczą próg, którego ludzkość nigdy nie powinna była zbliżyć. Kolejne 12 godzin upłynęło w ferworze przygotowań do lądowania. Moduł lądowania został sprawdzony i ponownie przetestowany. Sprzęt został przetestowany, a procedury awaryjne przeanalizowane. Jednak przez cały ten czas Sara nie mogła pozbyć się dręczącego uczucia, że są obserwowani. Gdy przeprowadzała ostatnie diagnostyki swojego sprzętu, zauważyła coś dziwnego w odczytach pola magnetycznego. Na ułamek sekundy wzór się zmienił, prawie jak puls, jak bicie serca. Realizacja tego faktu sprawiła, że krew w jej żyłach zastygła. Cokolwiek mieli napotkać na X2994, wiedziało o ich obecności. I w jakiś sposób wiedziała, że to coś czekało na nich. Moduł lądowania przebił się przez cienką atmosferę X2094 niczym nóż przez jedwab. W środku Sara po raz trzeci sprawdziła uszczelki swojego skafandra środowiskowego, co stało się jej nawykiem podczas wielu lat eksploracji kosmicznej. Kapitan Rodriguez pilotowała statek z wprawą, a dr Roberts monitorował coraz bardziej chaotyczne odczyty instrumentów. Zakłócenia magnetyczne się nasilają, ogłosił dr Roberts, jego głos był pełen napięcia. Nasze instrumenty mają trudności z kompensacją. Sara patrzyła, jak ich systemy nawigacyjne migają i zniekształcają się. Liczby na jej wyświetlaczach wydawały się zmieniać i przesuwać, jakby pochodziły ze snu. Im bliżej powierzchni się znajdowali, tym bardziej rzeczywistość zdawała się wyginać wokół nich. Spójrz na to, powiedziała kapitan Rodriguez, wskazując przez wizjer. Powierzchnia X2994 była labiryntem geometrycznych wzorów wyrytych w lodzie, widocznych teraz, gdy przebili się przez warstwę chmur. Wzory te były ogromne, rozciągając się na kilometry, a wszystkie zdawały się koncentrować na strefie lądowania w pobliżu zakopanej struktury.
Te wzory, zauważyła Sara, nie są przypadkowe, to stałe matematyczne, pi liczba Eulera, ale wyrażone w notacji, której nigdy wcześniej nie widziałam. Moduł lądowania zatrząsł się, jakby przeszedł przez niewidzialną barierę. Na chwilę Sara poczuła, że spadają we wszystkich kierunkach jednocześnie. To uczucie szybko przeminęło, ale pozostawiło po sobie uporczywe wrażenie, że coś fundamentalnie się zmieniło. Wszystkie systemy funkcjonują, zameldowała kapitan Rodriguez, chociaż w jej głosie dało się wyczuć nutkę niepewności. Przygotowuję się do ostatecznego podejścia. Wylądowali na ogromnym okrągłym placu. Geometryczne wzory wirowały od ich pozycji jak rowki na starodawnej płycie winylowej. Struktury, którą wykryli z orbity, nie było widać, ale instrumenty Sara wskazywały, że znajdowała się bezpośrednio pod nimi, zakopana pod kilometrami lodu. Gdy zakładali skafandry środowiskowe i przygotowywali się do opuszczenia modułu, Sara zauważyła coś dziwnego w lodzie pod podwoziem lądownika. Zdawało się, że odbija światło w niemożliwy sposób, ukazując kąty i wymiary, które nie powinny istnieć w trójwymiarowej przestrzeni. Pamiętajcie, rozkazała kapitan Rodriguez, gdy zebrali się przy śluzie powietrznej. Utrzymujemy stałą komunikację. Przy pierwszym znaku niebezpieczeństwa natychmiast wracamy. Drzwi zewnętrzne otworzyły się, a oni wyszli na powierzchnię X2994. Pierwsza myśl Sara była taka, że coś jest nie tak z wyświetlaczem w jej skafandrze. Horyzont zdawał się zakrzywiać pod niemożliwymi kątami, jakby stali wewnątrz ogromnej misy. Jednak gdy patrzyła bezpośrednio na dowolny punkt, wszystko wydawało się normalne. Grawitacja tutaj, powiedział dr Roberts, konsultując swoje instrumenty, nie zachowuje się zgodnie ze standardową fizyką. To tak, jakby... Jakby co? Zapytała Sara, ale już znała odpowiedź. Grawitacja nie ciągnęła ich w kierunku centrum planety, ciągnęła ich w kierunku zakopanej struktury. Zaczęli rozstawiać sprzęt, przygotowując się do dokładnych pomiarów obszaru. Sarah obsługiwała system radarowy penetrujący grunt, mając nadzieję uzyskać wyraźniejszy obraz tego, co leżało pod ich stopami. Kiedy zaczęły napływać pierwsze odczyty, zaniemówiła. Struktura nie była po prostu zakopana w lodzie. Znajdowała się w fazie przejściowej pomiędzy przestrzenią a czasem. W jednej chwili ekrany pokazywały masywny geometryczny kompleks tuż pod powierzchnią, a w następnej wyglądało to, jakby była tam i jednocześnie jej nie było, niczym starożytna obca architektura w stylu Schrödingera. Kapitanie, zawołała, musisz zobaczyć te odczyty, strukturę, ona istnieje w superpozycji kwantowej. Jest jednocześnie w wielu stanach, ale w jakiś sposób zachowuje spójność na makroskopową skalę. To nie powinno być możliwe. Jakby w odpowiedzi na jej słowa, geometryczne wzory wyryte w lodzie zaczęły pulsować miękkim, fosforyzującym światłem.
Pulsacje podążały za tym samym rytmem, który wykryła z orbity, jak bicie serca, ale nie takiego, jakie mogła sobie wyobrazić. Dr Roberts zbliżył się z urządzeniem, które wyglądało jak skrzyżowanie sejsmometru z komputerem kwantowym. Wykrywam coś jeszcze, powiedział, a w jego głosie dało się wyczuć mieszankę zdumienia i strachu. Te wzory na lodzie, one nie są tylko dekoracyjne, to część ogromnego obwodu, który właśnie aktywowaliśmy. Ziemia pod ich stopami zaczęła drżeć. Nie gwałtownie, ale ze stałym pulsem, który odpowiadał świecącym wzorom. Instrumenty Sara oszalały, pokazując odczyty, które zaprzeczały prawom fizyki, jakie znali. Spójrz! Kapitan Rodriguez wskazała na środek placu. Lód zaczynał się przesuwać i płynąć jak ciekłe szkło, formując niemożliwe kształty na ich oczach. Jak obserwowali, struktura zaczęła wyłaniać się z głębin, ale nie poprzez wznoszenie się z dołu. Zamiast tego wydawało się, że składa się do istnienia z wymiarów, których nie mogli postrzegać, jak origami rozwijające się z niczego. Umysł Sara walczył, aby przetworzyć to, co widziała. Struktura była jednocześnie starożytna i nowa, solidna i płynna, tam i nie tam. I gdy nadal się manifestowała, nie mogła pozbyć się wrażenia, że nie odkryli tego miejsca przypadkowo. Zostali tutaj przyciągnięci jak ćmy do płomienia. Ale po co? Struktura, która w niemożliwy sposób uformowała się przed nimi, zaprzeczała konwencjonalnej geometrii. Jej powierzchnie zdawały się zakrzywiać przez wymiary, które nie powinny istnieć, tworząc kąty, które sprawiały, że oczy Sarah łzawiły, gdy próbowała je śledzić. Miała około 30 metrów wysokości, choć jej dokładne wymiary zdawały się zmieniać w zależności od kąta patrzenia. Ta architektura, wymamrotał dr Roberts, to nie tylko zaawansowane, to niemożliwe. Same materiały. Wyciągnął rękę z urządzeniem pomiarowym, ale zanim zdążył pobrać odczyty, kapitan Rodriguez złapała go za ramię. Poczekaj, rozkazała, spójrz na powierzchnię. Zewnętrzna powłoka struktury nie była solidna, jak się początkowo wydawało. Zamiast tego falowała jak powierzchnia bańki mydlanej, odbijając zniekształcone obrazy ich samych i otoczenia. Jednak w tych odbiciach coś było nie tak. Ich ruchy zdawały się dziać sekundy wcześniej, niż naprawdę się poruszali, jakby czas stawał się niestabilny. Detektor pola kwantowego Sarah zaczął emitować serię szybkich sygnałów dźwiękowych. Zniekształcenia czasoprzestrzenne rosną wykładniczo, zameldowała, starając się utrzymać głos na równi.
To wygląda jakby same zasady rzeczywistości się załamywały. Jakby w odpowiedzi na jej słowa część powierzchni struktury zaczęła się przesuwać i płynąć, tworząc coś, co wydawało się być wejściem. Otwór nie był drzwiami w tradycyjnym sensie. Był naruszeniem euklidesowej geometrii, przestrzenią, która była jednocześnie otwarta i zamknięta. Wewnątrz i na zewnątrz. Powinniśmy wracać, zasugerował dr Roberts, ale w jego głosie dało się wyczuć tę samą mieszankę fascynacji i strachu, którą czuła Sara. Wszyscy wiedzieli, że wycofanie się nie wchodziło w grę. Zaszli za daleko, by teraz zawrócić. Kapitan Rodriguez przejęła dowodzenie. Posuwamy się z najwyższą ostrożnością. Pełne skanowanie czujnikami przed każdym krokiem. Nikt nie dotyka niczego bez upoważnienia. Zbliżyli się do wejścia. Światła ich kombinezonów oświetliły niemożliwy korytarz wewnątrz. Wnętrze wydawało się być złożone z tej samej płynno-stałej substancji, co zewnętrzna powłoka, ale tutaj pulsowało delikatnymi wzorami światła, które zdawały się reagować na ich obecność. Gdy zagłębiali się w strukturę, instrumenty Sara zaczęły wyświetlać coraz dziwniejsze odczyty. Fluktuacje pola kwantowego są poza skalą, zameldowała. To wygląda jakby normalne zasady fizyki całkowicie się załamywały. Weszli do czegoś, co wyglądało na ogromną centralną komnatę, choć jej wymiary zdawały się zmieniać w zależności od ich obserwacji. Ściany były pokryte symbolami, które poruszały się i przekształcały, tworząc wzory, które zdawały się nieść znaczenie na granicy ich zrozumienia. Te symbole, powiedział dr Roberts, zbliżając się do jednej ze ścian, to nie tylko system pisma, to równania, matematyczne wyrażenia samej rzeczywistości. Sara dołączyła do niego, jej naukowa ciekawość chwilowo przezwyciężyła strach. Miał rację. Symbole opisywały coś ogromnego i skomplikowanego, ale nie były statyczne. Reagowały, ewoluowały, dostosowywały się do ich obecności. To jakiś rodzaj interfejsu, zrozumiała. Cała ta struktura to nie jest tylko budynek. To maszyna, urządzenie o niemożliwej złożoności. Głos kapitan Rodriguez przeciął ich naukowe zafascynowanie. Spójrzcie na środek pokoju. W środku komnaty stało coś, co wyglądało na panel kontrolny, choć to określenie nie oddawało tego, co widzieli. Była to trójwymiarowa projekcja czystej energii, tworząca kształty i wzory, które zdawały się istnieć w większej liczbie wymiarów, niż ich umysły były w stanie pojąć. Gdy zbliżyli się do niej, symbole na ścianach zaczęły poruszać się szybciej, płynąć jak ciekłe światło. Puls, który czuli od lądowania, stawał się coraz silniejszy, bardziej natarczywy, jakby sama struktura ożywała wokół nich. Te odczyty, powiedziała Sara, studiując swoje instrumenty, sugerują, że to urządzenie nie tylko manipuluje czasoprzestrzenią. Ono coś zawiera, coś ogromnego, coś, co istnieje poza normalną czasoprzestrzenią. Dr Roberts pracował nad tłumaczeniem niektórych bardziej stabilnych symboli. Myślę, że to jakiś system zachowania. Nie, nie zachowania, a raczej ograniczania. Ale skala tego, co ogranicza... Jego głos urwał się, gdy nowe symbole zaczęły pojawiać się na ścianach, tym razem większe i bardziej pilne. Puls struktury zmienił się, stając się bardziej chaotyczny. Bardziej jak zaniepokojone bicie serca przestraszonego zwierzęcia. Cokolwiek to jest, powiedziała kapitan Rodriguez. Nie sądzę, że powinniśmy tu być. To nie jest placówka badawcza ani opuszczona baza. To jest więzienie, dokończyła Sara, uderzając ją jak fizyczna siła. Ale nie tylko więzienie. Te zniekształcenia czasoprzestrzenne, fluktuacje kwantowe, niemożliwa geometria. Wszystko to zostało zaprojektowane, aby zatrzymać coś, co istnieje poza normalnymi zasadami rzeczywistości. Struktura zdawała się reagować na jej zrozumienie. Symbole na ścianach zaczęły poruszać się szybciej, tworząc wzory, które mówiły o ograniczeniach, izolacji, desperackich środkach podjętych w celu zapobieżenia katastrofie. I wtedy poczuli to. Obecność. Nie coś, co mogli zobaczyć lub usłyszeć, ale coś, co mogli odczuć w najgłębszych zakamarkach swoich umysłów. Coś ogromnego, starożytnego i absolutnie obcego budziło się, stając się świadome ich obecności. Więzienie nie było puste, a jego więzień właśnie się budził. Obecność stawała się coraz silniejsza, wypełniając komnatę niemal namacalnym poczuciem świadomości. Symbole na ścianach zaczęły poruszać się z coraz większą prędkością. Ich wzory stawały się bardziej złożone i pilne. Instrumenty Sarah rejestrowały odczyty, które nie powinny być możliwe, jakby sama rzeczywistość zaczynała się wokół nich rozpadać. Musimy się stąd wynosić, rozkazała kapitan Rodriguez, ale zanim jeszcze skończyła mówić, wejście, którym weszli, zamieniło się w ścianę poruszających się symboli i niemożliwych kątów. Panel kontrolny w centrum pokoju pulsował nową energią, wyświetlając coś, co wyglądało jak trójwymiarowa mapa wszechświata. Ale to nie był wszechświat, który znali. Mapa pokazywała dodatkowe wymiary, warstwy rzeczywistości, których ludzki umysł nie miał szans zrozumieć. Ona próbuje się z nami komunikować, powiedział dr Roberts, jego naukowa ciekawość chwilowo pokonała strach. Podszedł do panelu kontrolnego, badając zmieniające się wzory.
Te symbole, pokazują nam coś o naturze więźnia. Detektor pola kwantowego Sara emitował teraz ciągły sygnał, jego odczyty przekroczyły maksymalny próg. Granica między normalną czasoprzestrzenią a czymś poza nią staje się coraz cieńsza, zameldowała, jej głos pełen napięcia. Obecność w ich umysłach stawała się coraz silniejsza, a wraz z nią pojawiało się zrozumienie, nie w formie słów ani obrazów, ale w postaci konceptów, które zdawały się omijać normalną świadomość. Zaczęli pojmować prawdziwą naturę swojej sytuacji. To nie jest tylko więzień, wyszeptała Sara, przerażenie ogarniające jej umysł. To fragment czegoś większego, czegoś, co istniało przed uformowaniem naszego wszechświata. Dr Roberts skinął głową, jego twarz była blada za osłoną hełmu. Symbole opisują wojnę. Nie, nie wojnę, podział. Kiedy nasz wszechświat był młody, doszło do podziału między tym, co mogło istnieć w naszej rzeczywistości, a tym, co nie mogło. Ściany komnaty pulsowały w odpowiedzi na jego słowa. Symbole układały się we wzory, które potwierdzały ich zrozumienie. Obecność w ich umysłach stawała się coraz bardziej wyrazista, nie była złośliwa, ale całkowicie obca. Świadomość, która operowała na zasadach wykraczających poza ludzkie pojęcie. Ta placówka, zaczęła kapitan Rodriguez, łącząc wszystko w całość, to nie tylko więzienie. To trzyma naszą rzeczywistość razem. Pola magnetyczne, zniekształcenia czasoprzestrzenne. Wszystko to jest częścią systemu, który zapobiega pełnemu objawieniu się tego czegoś w naszym wszechświecie. Wyświetlacz na panelu kontrolnym zmienił się, pokazując coś, co wyglądało na historię placówki. Zobaczyli, jak została zbudowana przez istoty, które żyły, gdy wszechświat był młody, wykorzystując zasady fizyki, które nie zostaną odkryte przez ludzi przez miliony lat. Spójrz na te odczyty, powiedziała Sara, wskazując na swoje instrumenty. Pole ochronne nie jest tylko przestrzenne ani czasowe. Utrzymuje stabilną kieszeń w kwantowej pianie samej czasoprzestrzeni. Ale to się rozpada. Jakby na potwierdzenie jej słów komnata wokół nich zaczęła migotać, jakby sama rzeczywistość stawała się niestabilna. Przez krótką chwilę dostrzegli przebłyski innych wersji samych siebie, cienie możliwości istniejących w równoległych wymiarach. Nasza obecność, uświadomił sobie dr Roberts, a w jego głosie pojawiła się nuta przerażenia. Zakłócamy równowagę. Sam akt obserwacji wpływa na system ochronny. Obecność w ich umysłach stawała się coraz silniejsza, a teraz zaczęli rozumieć jej intencje. Nie próbowała uciec, próbowała ich ostrzec. Placówka nie zawodziła z powodu ich obecności. Zawodziła, ponieważ osiągnęła koniec swojego operacyjnego życia. Istoty, które zbudowały to więzienie, wiedziały, że ten dzień nadejdzie. Zostawiły instrukcje zakodowane w samej strukturze placówki.
Ale te instrukcje nie były przeznaczone dla nich. Były przeznaczone dla kogoś, kto będzie wystarczająco zaawansowany, by odnaleźć to miejsce i zrozumieć jego cel. Nie jesteśmy tu przez przypadek, wyszeptała Sara, prawda uderzająca ją z całą mocą. Anomalia, którą wykryliśmy, placówka została zaprojektowana, by przyciągnąć uwagę, gdy zacznie zawodzić. Potrzebuje nowych strażników. Panel kontrolny zmienił wyświetlanie, pokazując im coś, co sprawiło, że ich serca zaczęły bić szybciej. Sekwencje matematycznych formuł, które zdawały się opisywać proces odnawiania pola ochronnego. Ale matematyka zawierała pojęcia, których ludzka nauka nawet nie zaczęła pojmować. Kapitan Rodriguez badała wyświetlacz z uwagą. Mamy dwa wybory, powiedziała. Jej głos pozostał stabilny mimo sytuacji. Możemy teraz odejść, udawać, że nigdy nie znaleźliśmy tego miejsca i pozwolić, aby wszystko się rozpadło. Albo możemy spróbować zrozumieć, dokończył dr Roberts, spróbować nauczyć się tego, co musimy wiedzieć, aby utrzymać tę placówkę, aby stać się jej nowymi strażnikami. Obecność w ich umysłach zdawała się aprobować to zrozumienie, ale jednocześnie przekazała poczucie pilności. Nie mieli zbyt wiele czasu. Pole ochronne degradowało się szybciej, a sama rzeczywistość stawała się coraz bardziej niestabilna wokół nich. Sara spojrzała na swoich towarzyszy, widząc mieszankę strachu i determinacji odbitą na ich twarzach. Przybyli tu w poszukiwaniu wiedzy, mając nadzieję na dokonanie przełomu dzięki odkryciu artefaktów pozaziemskich. Zamiast tego znaleźli coś znacznie większego, odpowiedzialność za ochronę nie tylko swojego świata, ale samej struktury rzeczywistości. Pytanie brzmiało, czy byli gotowi przyjąć na siebie tę odpowiedzialność? I co ważniejsze, czy zdołają nauczyć się tego, czego potrzebowali, zanim starożytne systemy więzienia zawiodą całkowicie. Ściany komnaty pulsowały z coraz większą intensywnością. Symbole poruszały się jak cyfrowa rtęć, podczas gdy starożytne systemy ochronne kontynuowały swoje powolne załamywanie się. Odczyty Sara pokazywały, że fluktuacje pola kwantowego stają się coraz bardziej chaotyczne z każdą chwilą. Mamy może godzinę, ogłosiła, studiując dane. Po tym czasie pole ochronne ulegnie degradacji poza punkt bez powrotu. Dr Roberts nie odsunął się od panelu kontrolnego. Jego dłonie drżały nad zmieniającymi się wzorami energetycznymi, gdy próbował zrozumieć prezentowane koncepcje matematyczne. Te równania opisują poziom rzeczywistości, o którym ledwie wiedzieliśmy, że istnieje. Zajęłoby nam lata, aby pojąć podstawowe zasady. Nie mamy lat, przypomniała im kapitan Rodriguez. Musimy podjąć decyzję teraz. Obecność w ich umysłach stała się bardziej wyraźna, bardziej skoncentrowana.
Pokazywała im obrazy, a raczej koncepty tego, co się stanie, jeśli pole ochronne zawiedzie całkowicie. Zobaczyli, jak sama rzeczywistość zaczyna się rozpadać, począwszy od tego punktu i rozprzestrzeniając się na zewnątrz jak fale na wodzie. Nie była to eksplozja ani katastrofa, ale coś o wiele bardziej fundamentalnego. Prawa fizyki zaczynały się załamywać. Czekajcie, powiedziała nagle Sara, jej oczy rozszerzyły się za osłoną hełmu. Spójrzcie na te wzory w odczytach pola kwantowego. One nie są przypadkowe. Powtarzają się. Jakby to był kod, dokończył dr Roberts, odwracając się do panelu kontrolnego. Placówka nie tylko pokazuje nam, co musimy wiedzieć, próbuje nas nauczyć, jak skompresować eony wiedzy do formy, którą możemy szybko pojąć. Symbole na ścianach zaczęły układać się w nowe wzory, prostsze, jakby odpowiadały na ich rosnące zrozumienie. Obecność w ich umysłach pomagała im widzieć połączenia, których wcześniej by nie dostrzegli. Nie chodzi o pełne zrozumienie wszystkiego, uświadomiła sobie Sara. Nie musimy wiedzieć, jak to wszystko działa. Musimy tylko wiedzieć, jak to utrzymać. Jak nauczyć się zmieniać chłodziwo w reaktorze fuzyjnym, nie rozumiejąc wszystkich zasad fizyki. Kapitan Rodriguez podeszła do panelu kontrolnego. Jej wojskowe szkolenie pozwalało jej zachować koncentrację mimo przytłaczającej dziwności sytuacji. Pokażcie nam, rozkazała zarówno placówce, jak i obecności w ich umysłach. Pokażcie nam, co musimy zrobić. Odpowiedź była natychmiastowa. Wyświetlacz panelu kontrolnego zmienił się, pokazując im sekwencję działań, które wzmocnią pole ochronne. Matematyka wciąż wykraczała poza ich pełne zrozumienie, ale obecność pomagała im pojąć najważniejsze koncepcje. Będzie to wymagało nas wszystkich, powiedział dr Roberts, studiując sekwencję. Trzy punkty kontaktu. Trzy ludzkie umysły współpracujące z systemami placówki. Ustawili się wokół panelu kontrolnego. Każdy z nich położył ręce na różnych sekcjach energetycznego pola. Obecność w ich umysłach stała się silniejsza, prowadząc ich, pokazując im, jak rozszerzyć swoją świadomość na systemy placówki. Doświadczenie było nie do opisania, jak myślenie w kolorach, które nie istnieją, lub dotykanie przestrzeni między momentami. Dzięki połączeniu z placówką zaczęli postrzegać rzeczywistość taką, jaka naprawdę była. Nie stałą, niezmienną rzecz, ale delikatną równowagę możliwości, utrzymywaną przez zasady bardziej skomplikowane, niż ludzka nauka mogła sobie wyobrazić, i zrozumieli swoją rolę.
Nie mieli być tradycyjnymi strażnikami czy strażnikami więzienia. Zamiast tego mieli stać się częścią samej placówki. Ich świadomości miały być połączone z jej systemami, pomagając utrzymać delikatną równowagę, która pozwalała ich wszechświatowi istnieć. Gotowi? Zapytała kapitan Rodriguez, choć już znała odpowiedź. Wszyscy czuli to. Właściwość tego momentu, jakby całe ich życie prowadziło ich właśnie tutaj. Wspólnie rozpoczęli sekwencję. Energia przepłynęła przez nich, niebolesna, ale intensywna, gdy placówka włączyła ich świadomości do swoich systemów. Czuli, jak pole ochronne stabilizuje się, wzmacnia, dostosowuje się, aby włączyć ich ludzkie perspektywy do swoich fundamentalnych operacji. Obecność w ich umysłach zmieniła się, przeszła od obserwatora do partnera w ich wspólnym zadaniu. Zrozumieli teraz, że nie była ich więźniem. Była ich współpracownikiem pracującym z nimi nad utrzymaniem granicy między tym, co mogło istnieć w ich wszechświecie, a tym, co nie mogło.